Cześć kochani, przepraszam Was za to, że się nie odzywałem cały tydzień, ale musiałem się pożegnać bardzo szybko z moim wiernym przyjacielem psem, którego zaatakował rak i niestety musiałem dokonać tych decyzji, o których nikt nie chce mówić i stąd się nie odzywałem, bo nie ma co tutaj więcej mówić. Zahir już nie cierpi. Co na hodowli? Słuchajcie, moje lenie dalej siedzą nabite jak bąki i jeszcze się nic nie dzieje. Natomiast na 100% u 236 wesików będzie tutaj tarło, bo samiczka też już widzę jest nabita ładnie i widzę, że tutaj zaraz będzie kładła ikrę. 201 no są tak ponabijane, że po prostu masakra. Nie wiem dlaczego to nie idzie do tarła. A teraz pokażę wam skalarki. Słuchajcie, te najnowsze to są takie od czarnych skalarów. 9 dni starsze są już, słuchajcie, takie, jak widać. I jeszcze 9 dni starsze od tych ostatnich są już takie. I jest ich tutaj całe mnóstwo. Wymieniałem tutaj właśnie sporą część wody, a jeszcze muszę ich nakarmić. Słuchajcie, co dobrego jeszcze. Cały spód tutaj, no to są Green Dragony, zwykły Ancistrus, jakiś tam albinos, trochę redów weloniastych, trochę kaliko weloniastych. Nie wiem, tego tałatajstwa jest tutaj, nie wiem, może z 800, może lepiej. Zobaczcie, jakie samice reda ponabijane i też czekam na tarło, bo nic się nie dzieje. Wyrzuciłem już miod od 144, też szału nie ma, dupy nie urywa. Bo powiem szczerze, że jest tego tutaj, nie wiem, może z 40-60 sztuk. Obok jest Green Dragon z ikrą. Na dole widać już maluchy też zwykłego ancistrusa i trochę gdzieś tam Green Dragonków sobie już tam gdzieś pływa z tym. A słuchajcie, od skalarów Red Devilów pływa mi dosłownie jeden chyba młody. Wszystko się zepsuło przez pH wody i stąd poleciała ikra i stąd cały ambaras. Jeżeli by było wszystko w porządku, powinno to wyglądać tak jak tutaj. Nie wiem, tych młodych jest tutaj ze 200, może trochę lepiej. W dużym już skupisku pływają. Zaraz biorę się za karmienie, bo tutaj w pudłach mam nastawionego bananowca, a tak jak zwykle obok nastawiona jest artemia. Słuchajcie, biorę się za karmienie, biorę się dalej jeszcze za pracę, chociaż już jest po godzinie 14 i jeszcze nie wyszedłem ze sklepu. Ale muszę podkarmić ryby, muszę podkarmić zwierzęta, jest weekend, odpoczywamy, cieszmy się wszystkim. Mam nadzieję, że po weekendzie pokażę Wam jakieś konkretne tarła już fajnych rybek i może coś z tego wszystkiego będzie, bo mówię, na górze gdzieś widziałem tutaj 397, pilnuję już sobie powoli groty i o, tak jak widzicie, samczyk sobie siedzi i mam nadzieję, że coś z tego będzie. Obok stare 180 trójki sobie też siedzą i też się widzę coś tutaj, o, uciekła akurat samica. Coś się tutaj szykuje do zrobienia. A u Red Devili 181 widziałem, że też pilnują ładnie groty. A teraz widzę, że jak dałem żreć, to powyłaziły, gdzieś tam siedzą. O. Siedzą tam z tyłu i wywalone jajka. Zobaczymy po weekendzie, co się dzieje, więc życzę odpoczynku, mało stresu. Bawcie się akwarystyką. Pozdrawiam, Gruba Ryba Lublin.